I brightness.
Włączone promieniowanie.
O kurcze! Jaki <laughs> flashbang!
Ty, ale Flintstone tu jest.
Normalnie. Dobra, ja już kości może poszukam.
Minus, minus.
O, MFK na trójce. Tu w pokoju. Dobra, to chyba jest ten pokój. MFK tam na trójce była. Jo, i drzwi zamknął. Drzwi zamknął.
Powiedz Kelly Brown.
Pierdalaj. Ty, a weź w tym pokoju tam rozstawiłeś. Nie! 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 Nie żyję, nie żyję, nie żyję, nie żyję. A, żyję! Filip! To były to nie był hunt, to paranormalne były. A, że tak mi gęsia skórka ten.
Ej, coś się odjebało.
Paranormalne. Wiesz, jak mi gęsia skórka ten? O, mi
Kurwa, coś mi za oknem jebło, takie.
Pierdolę. Wiesz, jak mi serce wali? Aż boli mnie. Ty, żebym ja na zawał nie zszedł. Filip, nie zostawiaj mnie samego w tym domu, no.
No idę, patrz, robiłem coś.
Tak, konia se waliłeś znowu. 21. Ściszaj mi to.
Normalne. Paranormalne tylko. No wychodź stamtąd. Wychodź, debilu.
<laughs> Nie wychodzę.
Paranormalne tylko.
Paranormalne, ona śpiewała, to był hunt i migało, to był hunt.
No przecież ja stałem przy drzwiach i sobie patrzyłem, jak kurwa mi migało.
Nie, ja się boję, nie? Idź ty temperaturkę mierz.
Wziąłem aparat.
A jak ty tu jesteś? <laughs> Idź ty, proszę cię. Idź z tą temperaturką, bo ja się zesram.
Dobra, idziemy do piwnicy.
Ja pierdolę. Czekaj, muszę się przygotować na to. Co jest? O, kość.
Ej, skończ. Kelly Brown, show us a sign.
Ej, nie, zamknij mordę!
Kelly Brown, show us a sign. Give us a sign. Give us a sign.
Zamknij mordę! <laughs> Sprawdzaj temperaturkę!
Kelly Brown, give us a sign.
Sprawdzaj temperaturkę, no! Chodź. Zamknij mordę, ja stąd uciekam!
Sign. Give us a sign. Give us a sign.
Ja ci dał give us a sign.
<laughs>
W dwójkę nie da się dograć, ja jestem zbyt zesrany. <laughs> Oj, <laughs> Oh, pussy. No zostaw ten telefon, szmaro. O, green screena co odpala. Tak pokoju dla Filipa.
Halo, halo? Jestem, jestem.
Dobra, chodź. I sklej mordę, nie masz mi nic się mówić. Ok, ok, zmieniamy położenie.
Mam smudge sticksa.
-7. To jest salon. Dobra, chodź. Zmieniamy położenie. Biorę kamerę. Ty weź docy, weź, docy weź.
Ja trzymam tu smudge sticksa, żeby cię defować.
A, kurwa, defować.
Nie bój się, ja tutaj na wszystko patrzę. Jest bezpiecznie.
Ta, <laughs> spierdolisz pierwszy.
<laughs> Nieprawda.
Masz smudge sticksa? O kurczę. Ty weź zapal. <laughs> Nie, czemu ty smudge sticksa odpaliłeś? <laughs>
<laughs> Mówiłeś zapalaj, to zapaliłem.
Ale świecę.
Ej, ale otworzyła drzwi gdzieś na pewno. Dobra, ja tam.
No wchódź.
Ej, nie ma nic na docach?
Znaczy, to bym musiał chwilę poczekać, żeby zobaczyć. Ty. Ale...
Było!
Odpowiedział?
Było coś!
Co?
Takie.
Takie...
Tak huchnęło, no!
A to ty huchnąłeś.
Dwa razy, dwa razy!
Ty chyba ty huchnąłeś, bo zimno.
Dwa razy z rzędu. Weź idź sprawdź teraz ty, bo ja nie jestem pewien, czy to był odgłos, czy nie.
Ale gdzie miałaś huchu? Dokładniej.
Tam, gdzie był docy, tam gdzie rozstawiliśmy to.
No to ty byłeś. Od zimna.
No nie!
No to idź jeszcze raz.
No jak? No to ty idź, co się cykasz?
No, <laughs> ja się cykam, kurwa. Się pikseli boję.
No to ty idziesz. Ty idziesz, ty idziesz teraz.
Krótkofalówka to... Ty kurwo. Dobra, to czas ściszyć. A co to? A Smudge Sticks. Czas ściszyć gierę. Kelly Brown, give us a sign. Nie, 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 behind, behind, nie, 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 Jezus.
Było?
Było. Tak wrzasnąłem, że aż sam się wystraszyłem siebie. Powiedział mi behind. Dobra, to jest mimik. To musi być mimik. Cześć, Spirit Box. To jest mimik. Haha, wiedziałem. Elegancko, haj. Nie garb się. Jeszcze ma to.
<laughs> Co się siejesz?
<laughs> No nie garb się właśnie.
Aparatu nie wziąłem, to jest mój błąd.
Ej, gdzie wy jesteście? Pomocy!
Ja w kiblu jestem, sprawdzam, czy jest czysto. Siemano. Cześć. Idę za tobą, bo się boję.
Kurwa, słyszę, jak gada.
Tobą, bo się boję.
Witam.
Chodź ruchać. <laughs>
Nie wiem kto, ale niech ktoś latarkę zgasi dla bezpieczeństwa.
A wy jesteście... Na chuj się chowacie pod schodami, jakiej tu nawet nie ma.
Filip. Ale przyjdzie.
<laughs> No chodź,
Margines
Zje nas.
idziemy. No chodź.
bezpieczeństwa.
O kurwa, idzie, ej, chowajcie się!
<laughs>
Idzie korytarze, spierdalajcie pod schody!
Chyba mówiłem.
Ty idzie, o chuj!
Aaaa! Nie! Misklik! Gdzie jestem? Nie, ja nie żyję!
No to GG. Kto umarł?
Oho! To umiera.
Ej, nie wiem.
<laughs> To Filip.
Ja żyję.
<laughs> Ale go wykręciło.
Ej, nie wiem. Ej, Filip, rest in peace, co nie? Ej, dobra, chodźcie, bo ona jest u góry. Chodźcie do tych drzwi. Czasy. Ej. Kto tam został? Ej, <laughs> Shiro, Melka tam, o dobra, idzie.
<laughs>
Welcome to the gangbang.
Gdzie jest ta Melka?
Nie wiem, gdzieś tam u góry siedzi, z duchem się zabawia.
<laughs> Koniec.
Dobra, chyba już.
Ty, zesrała się. Iu. Melka zesrała się? Bo tam taka plama gówna jest.
He, he, he.
Czemu podejrzenia akurat na nią idą? O kurwa, światło zgasił.
<laughs> Nie wiem, tak.
Dobra. No to nieźle.
Fantoma.
<laughs>
Zrób jeszcze zdjęcie tego soli, że przeszedł przez nią. O, tu przeszedł właśnie.
Nie, w uszach mi ten. No i bye bye.
Ajajaj, dobra, to musi być Onryo.
<laughs>
No, jest odcisk.
Jest odcisk?
Jednak. Jest.
Uluk. O, cześć Filip.
Siema.
<laughs> Jak tam?
No kurde, słabo. Śmierć.
No to
Czyli jednak ten jeden raz zmienił się w obakę.
No.
Ale że dwa razy z rzędu mimik był?
Nie wiem, jakieś miałem 4 razy z rzędu demona.
<laughs> Dobra, to cześć.
Siema.